Hej, Max, jesteś w pobliżu?
Trochę zajęte, Elena, co słychać?
Naprawdę muszę z tobą porozmawiać. To jest poważne.
Poważny, czy coś się stało w pracy, czy coś?
Ważniejsze niż praca, jestem w ciąży.
Jesteś pewien?
Tak, przeprowadziłem wszystkie testy, odwiedziłem lekarza. To zostało potwierdzone.
Wow. Jestem po prostu zszokowany. Nigdy nie planowaliśmy tego.
Wiem, też boję się, Max. Potrzebuję cię ze mną.
Więc jaki jest twój plan?
Chciałbym, żebyśmy to wymyślili. To jest nasze dziecko.
Racja. Po prostu moja firma stara się i mam dużo na talerzu.
Myślisz, że nie? Było to nieoczekiwane dla nas obu, ale musimy sprawić, by to zadziałało.
Słuchaj, czy możemy porozmawiać później? Mam spotkania przez cały dzień.
Max, proszę, nie zmywaj mnie. Jestem już przytłoczony.
Nie zmywam cię. Potrzebuję tylko czasu, aby pomyśleć. Napiszę do ciebie dziś wieczorem.
Nigdy nie przesłałeś mnie zeszłej nocy, martwiłem się.
Przepraszam, utknąłem w późnej kolacji biznesowej. Nie mogłem wysłać S M S ów.
Musimy omówić, jak sobie z tym poradzimy. Nie mogę tego zrobić sam.
Szczerze nie sądzę, że jestem gotowy na dziecko, Elena.
Nikt nigdy nie jest naprawdę gotowy, ale to jest prawdziwe.
Może... może powinieneś rozważyć inne opcje.
Jak mogłeś w ogóle to zasugerować? To jest nasze dziecko.
Uspokój się. Mówię tylko, że to skręci nasze życie do góry nogami.
Więc myślisz, że powinienem to po prostu zakończyć? Czy tego chcesz?
Nie wiem, czego chcę. Po prostu nigdy tak wkrótce nie chciałem rodziny.
Nigdy nie wspomniałeś, że to poza stołem.
Ponieważ nie spodziewałem się, że tak się stanie. Pracuję dzień i noc.
Nie musimy wszystko zrozumieć natychmiast, ale potrzebuję twojego wsparcia, emocjonalnie, finansowo, wszystko.
Pozwól mi pomyśleć. Spróbuję zadzwonić jutro.
Hej, czułem się naprawdę chory. Doktor twierdzi, że to normalne w pierwszym trymestrze ciąży, ale potrzebuję meds.
To niefortunne. Wszystko w porządku?
Boję się, martwię się też o pieniądze. Nie mogę iść do pracy, jeśli nieustannie jestem mdłości.
W tej chwili moje finanse są związane. Muszę zapłacić koszty ogólne. Pracownicy...
Nie proszę o tysiące, Max, tylko jakaś pomoc. To też jest twoje dziecko.
Nawet nie wiem, czy to moje.
Wiesz, że to twoje. Nigdy nie byłem z nikim innym.
Następnie udowodnij to. Test na ojcostwo, cokolwiek to potrzeba.
Możemy to zrobić, gdy dziecko się urodzi, ale teraz mówię wam prawdę.
Jestem po prostu ostrożny. Musimy porozmawiać o twojej sytuacji życiowej.
Co masz na myśli?
Mieszkanie. Wiem, że zgodziliśmy się, że tam zostaniesz, podczas gdy my wymyślamy, ale nie mogę nadal pokryć czynszu.
Wyrzucasz mnie, kiedy jestem w ciąży.
Nie mów tego w ten sposób. Mówię tylko, że nie mogę już sfinansować twojego miejsca.
Gdzie mam iść?
Może rozbijaj się u przyjaciela lub twojej mamy.
Opuściłem dla ciebie rodzinne miasto, Max. Moja matka nie jest w pobliżu. Moi przyjaciele tutaj mają ograniczoną przestrzeń. To jest takie nagłe.
Słuchaj, przepraszam, ale moje priorytety muszą być pierwsze.
Dosłownie mnie porzucasz.
Przestań być dramatyczny, daję ci głowę, masz dwa tygodnie.
Dwa tygodnie? To za mało czasu, aby zaoszczędzić pieniądze na depozyt, znaleźć nowe miejsce, zaplanować.
To wszystko, co mogę zrobić.
Mówimy o twoim dziecku. Czy nie masz poczucia odpowiedzialności?
Jak powiedziałem, nawet nie wiemy, czy to moje. Nie jestem przekonany.
Nie mogę ci uwierzyć. Byłeś jedyną osobą, której ufałem.
Skończyłem się kłócić. Poświęć dwa tygodnie, dokonaj ustaleń i po prostu zakończmy to.
W porządku, odejdę, ale czy nie śmiałeś się później pokazać, udając, że ci zależy?
Będę w kontakcie, jeśli coś się zmieni.
Oszczędź mi komentarz, po prostu zdobądź swoje rzeczy.
Racja. Dobrze dla ciebie.
Nie mogę uwierzyć, że jesteś taki swobodny w tym wszystkim.
Nie chodzi o to, że jestem swobodny. Po prostu nie mogę teraz poradzić sobie z ciążą.
Więc wolisz odejść, niż spróbować.
Chcesz, żebym kłamał i powiedział, że wszystko jest w porządku. To nie w kwestiach biznesowych. Dziecko nie ma na mojej liście rzeczy do zrobienia.
To nie jest element listy rzeczy do zrobienia, Max. To życie, które razem stworzyliśmy.
Oboje wiemy, że na początku nie byliśmy bardzo stabilni. Może najlepiej, abyśmy poszli na nasze oddzielne sposoby.
Po prostu spakuj swoje rzeczy i idź.
Dobrze.
Hej, mam gotowe pudełka. Myślę, że mogę się poruszać tego wieczoru. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Nie martw się, rozumiemy to o krok po kroku. Usiądź, zrobię ci herbatę.
Jesteś ratownikiem.
Czy masz jakiś plan? Praca, finanse, wizyty lekarza. Jak idzie?
Nadal jestem zatrudniony, ale brakowało mi dużo pracy, ponieważ czuję się tak okropnie. Boję się, że pozwolą mi odejść.
To nielegalne, jeśli to zrobi z powodu ciąży. Powinieneś znać swoje prawa.
Wiem, ale zawsze mogli twierdzić, że to z innego powodu.
True. Może porozmawiaj z H R lub doradcą prawnym.
Po prostu nie mam energii.
Rozumiem. Jeden kryzys na raz. To jest tak pomieszane.
Boli jak diabli.
Przepraszam, że przechodzisz przez to. Ale nie jesteś sam, dobrze?
Dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. Dziewięć ranku, to ultradźwięki, denerwuję się.
Nie martw się, będę tam. Wszystko w porządku?
Doktor mówi, że bicie serca dziecka jest silne, więc to ulga. Ale muszę lepiej o siebie dbać. Stres jest naprawdę wysoki. Słuchaj, muszę iść, jestem wyczerpany.
W porządku. Uważaj na siebie.
Nie martw się, to zrobię, ponieważ nie przyspieszasz. Nie bardzo. Napisał do mnie coś bez słodkie.
To serca.
Spiszę go z powrotem, dzięki.
Szczerze, staram się pozostać silny, ale jestem przerażony. Martwię się o to, jak poradzę sobie z urlopem macierzyńskim, o moje rachunki, o wszystko. Jeszcze nie, byłem zbyt przytłoczony.
Spójrzmy razem.
Wow, nuta samoświadomości, imponujący.
O co?
Chora, zestresowana i wyczerpana.
Jak się czujesz? Fizycznie? Przepraszam za to, że moja część w tym.
To coś więcej niż ty, ale tak, wniósłeś.
Czy mogę iść z tobą?
Co, do lekarza?
Tak, jeśli nie masz nic przeciwko.
Ja już poprosiłem Andrew, żeby poszedł. Hej, Katia, jesteś w domu porozmawiać?
Czy w domu?
Coś dziwnego wydarzyło się po mojej wizycie. Po ultradźwiękach Max S M S-ka, prosząc o szczegóły, takie jak duże dziecko, szybkość bicia serca, tego rodzaju rzeczy.
To nieoczekiwane. Powiedziałeś mu?
Tak, wydawał się naprawdę ciekawy, ale nadal nie jestem pewien, czy to wina, faktyczna troska, czy po prostu wścibski.
Może kombinacja? Czy czułeś jakąś zmianę jego tonu?
Znowu maksimum, zarządzam. Dlaczego nagłe zainteresowanie? Zajęło ci wystarczająco długo.
Próbuję, dobrze? Przepraszam, jeśli jest późno.
On oferuje mi zakup witamin. To surrealistyczne. Racja. Po prostu nie mogę zapomnieć, jaki był zimno. Doktor mówi, że wszystko postępuje normalnie. Wciąż radzenie sobie z nudnościami, ale to standard. Haha, dzięki. Jestem teraz u Kati. Ona dobrze się mną opiekuje.
Właściwie.
Obiad brzmi świetnie. Tak, szczerze mówiąc, odczuwam ulgę. Jestem zbyt zmęczony, żeby gotować.
Dzięki za przybycie.
Jestem tu z jednego powodu. Dziecko.
Racja, rozumiem. Słuchaj, chcę pomóc więcej. Zdaję sobie sprawę, że popsułem cię, odsuwając cię.
Pushing. Praktycznie odepchnąłeś mnie za drzwi.
Tak i przepraszam. Byłem przytłoczony. Wiesz, że miałem problemy biznesowe.
To nie jest wymówka, by porzucić mnie w ciąży.
Rozmawiałem z doradcą finansowym, chcę ustanowić miesięczną płatność wsparcia.
Czy to naprawdę?
Tak. Wiem, że nie naprawi to szkód emocjonalnych, ale to początek.
Masz rację, nie naprawi tego, co zrobiłeś, ale przynajmniej pomoże mi to pozwolić na podstawowe potrzeby dla dziecka.
Również myślę o znalezieniu większego mieszkania. Może moglibyśmy wymyślić układ współzależności.
To całkiem skok. Zaledwie tygodnie temu mówiłeś, że nawet nie wierzyłeś, że to dziecko było twoje.
Powiedziałem wiele głupich rzeczy. Żałuję ich. Wiem, że prawdopodobnie mi nie wierzysz.
Zaufanie nie jest odbudowywane z dnia na dzień.
Rozumiem, po prostu próbuję pokazać, że jestem gotowy tam być.
W porządku. Jeśli chcesz omówić współzależność, możemy, ale nie wracam z tobą. Jeśli to właśnie wskazujesz, nie.
Nie nalegałem na to. Wiem, że jest za wcześnie. Może w dół linii.
Zobaczymy. Chcę ustanowić miesięczną płatność. Mówi, że mu przykro, czuje się winny.
Wierzę, że kro.
To, czy jest naprawdę gotowy na ojcostwo, to inna historia.
Oczywiście, to dla dziecka, a nie dla mnie wyrzucanie. Byłbym głupi, aby odmówić.
True. Dobre myślenie.
To normalne. Spędziłeś znaczną część swojego życia razem.
W pewnym momencie był moim światem. Teraz jest nieznajomy. Na początku zrobił to, ale teraz wydaje się bardziej otwarty na uznanie tego. Rozmawiałem dzisiaj z prawnikiem. Możemy sformalizować alimenty, jeśli jesteś gotowy do podpisania żadnego dramatu.
Nie chcę żadnego.
Jeśli mówisz poważnie, zachowajmy to gładko. Poza tym mam kolejną kontrolę w przyszłym tygodniu, jeśli chcesz przyjść. Tak, piętnasta null null.
W porządku, będę tam.
Napisałem do niego. Nie ma jeszcze odpowiedzi.
Czujesz się lepiej?
Trochę. Dziękuję, że tu jesteś.
Nie ma problemu, to właśnie robią przyjaciele.
Nie wybieram walki. Chciałbym tylko czasem tam być.
Wtedy tam bądź. Przestań wymyślić.
Więc to serce dziecka?
To świetna wiadomość.
To jest tak szybko. Pozwól mi jeździć do domu.
Wow.
Racja, przepraszam. Pozwól, że cię tam zabiorę.
Chcę.
Złagodzić ten stres. Jestem gotowy zapewnić finansowo. Rozmawiałem z twoim prawnikiem.
Dobrze, to jest coś.
Pomyślałem też, może moglibyśmy uczestniczyć razem w niektórych zajęciach prenatalnych.
To duży krok dla kogoś, kto nawet nie chciał tego dziecka.
Próbuję, Elena. To dla mnie nowe.
To też jest dla mnie nowe, ale nie odwróciłem się od tego.
Rozumiem. Byłem okropny. Ale może mogę to zrobić, przynajmniej częściowo.
Zobaczymy. Działania, a nie słowa, Max. To wszystko, co mogę powiedzieć.
Racja. Napiszę do ciebie później.
Znajdziesz równowagę. A jeśli znów się zawa, wiesz, że mnie masz, Andrew i cały system wsparcia.
Hej, Katia, wciąż nie śpisz?
Tak, bezmyślnie przewijam w telefonie. Co słychać?
Po prostu nie mogę spać. Boli mnie plecy i wciąż myślę o przyszłości.
Cieszysz się dalej, prawda? To normalne. Ale czy coś ci przeszkadza?
Max częściej pisał, zachowując się wszystkich zainteresowanych. To mylące.
Czy uważasz, że on naprawdę chce się zaangażować, czy po prostu czuje się winny?
Nie mogę powiedzieć. W jednej minucie pyta o moje następne spotkanie lekarza, następny milczy. Jestem tutaj. Co to jest? Nie bardzo. Trudno jest się wygodnie. Mówisz poważnie. Wiesz, że zostanę u Katia, więc to nie tak, że tu jesteś, aby pomóc. Pyta, czy może cokolwiek zrobić. Nie wiem nawet, jak odpowiedzieć.
Dobry pomysł.
Dzięki, Katia, spróbuję. Właściwie jestem teraz w pracy, podczas przerwy na lunch. Czuję się wymazany.
Prawie.
Pomiędzy bólem pleców a kopaniem dziecka było szorstkie. Byłbym wdzięczny, dzięki. Moje stopy też mnie zabijają. W porządku. Do tego czasu powinienem być w domu z pracy.
Więc Max faktycznie pomaga dziś wieczorem.
Mówi, że przyjeżdża z witaminami. Uwierzę w to, kiedy to się stanie.
Potrzebuje mnie stać?
Nie jestem pewien. Część mnie chce, żeby ktoś tam był niezręczny, ale myślę, że sobie z tym poradzę.
Dzięki za przejażdżkę, Andrew. Dam ci znać, jak to idzie z Maxem.
Jasne. Drzemaj, jeśli możesz. Wyglądasz na wyczerpany.
Czuję to, zaufaj mi. Może później. Po prostu chcę się trochę położyć. Max przychodzi o siódmej. Hej, jest siódma piętnaście. Jesteś w drodze?
Figury. Jest późno, co?
Oczywiście. Zobaczmy, czy w ogóle się pojawi. Dobra.
Hej, przepraszam za spóźnienie. Oto witaminy, o które prosiłeś. Przyniosłem też niektóre pomarańcze i grapefruit.
Dzięki. Doceniam to. Jestem w ciąży, Max. Tak to idzie.
Racja, przepraszam. Po prostu rozmawianie.
Więc chcesz wejść? Czy jest to wyrzucanie progu?
Jeśli jest w porządku, chciałbym przyjść na kilka minut. Cześć, Katia. Nie chciało się wtrącić.
To też jest dla mnie dużo. Jestem tym, który jest w ciąży, pamiętasz?
Wiem. Nie porównuję, po prostu mówię, że staram się dostosować.
Dobra. Cóż, najlepsze mogło przyjść wcześniej.
Wiem, że cię skrzywdziłem. Chciałbym móc to cofnąć.
Nie możesz, ale możesz przynajmniej teraz zachować obietnicę.
Rozmawiam z agentem nieruchomości o miejscu z dwiema sypialniami. W ten sposób mogę mieć odpowiedni pokój dla dziecka. Może w końcu rozważycie harmonogram wspólnego opieki.
Skoncentrujmy się na tym, że najpierw przechodzę przez resztę ciąży. Porozmawiamy później.
Wystarczająco uczciwe.
Mam wizytę kolejnego lekarza za dwa tygodnie. Zamierzasz przyjść?
Tak, absolutnie. Po prostu wyślij mi szczegóły.
W porządku. Jeszcze raz dziękuję za witaminy. Możesz teraz iść, jeśli to wszystko.
Racja, jasne. Dbaj o siebie, Elena.
To jest, ale nadal jestem ostrożny. Po prostu być moim przyjacielem. Czasami czuję, że jesteś moją linią życia.
Zawsze.
Katia, co sądzisz o tych klasach rodzicielskich, o których wspomniał Max?
Jestem tutaj w Community Center.
Center, gdzie jesteś? Myślałem, że nie przyjdziesz. Wejdźmy. Kolejny dzień.
Racja, oczywiście.
Jestem dość zmęczony. Hej, Katia, klasa nie była zła. Max faktycznie pozostał cały czas. Konflikt ulgi wciąż nieco strzeżony, ale przynajmniej nie zniknął w połowie drogi. W porządku, Max zachował słowo i przyszedł. Tak, jednak dziwnie było to z nim robić, jakbyśmy byli parą. Podkładka grzewcza może pomóc.
Znowu Stół kuchenny jest w porządku.
On mnie psuje. Dziękuję bardzo, zawsze wiesz, czego potrzebuję. Dokładnie. To był koszmar, ale przynajmniej widzę migotanie nadziei.
Jeśli będzie się podnieść, być może sprawy stanie się mniej napięte.
Nie w tym tygodniu, ale w następny piątek mam ultradźwięki.
W porządku.
Nie spóźnij się, on stara się być konsekwentny.
Wiem.
Jakbym przygotowywał się do rozczarowania, ale część mnie chce mu zaufać. Katia, zaczynam myśleć, że może Max to nie tylko wina. Może naprawdę chcieć być zaangażowany, kopanie więcej.
Myślę, że czas pokaże.
Czasami jest tak silne, że mnie to zaskakuje.
Zdecydowanie, nadal mam koszmary o byciu samemu bez zasobów. Dziękuję, Andrew.
O co?
Możesz spróbować zbudować ze mną prawdziwy związek, oparty na szacunku i zaufaniu. Następnie pojawiaj się na spotkaniach, uczą się i wspieraj mnie bez znikania.
Obiecuję, że to zrobię. Jutro spotykam się z moim prawnikiem, aby sfinalizować dokumenty dotyczące alimentów.
W porządku, dzięki za poinformowanie mnie. To tylko formalność prawna, nic mi nie będzie. W porządku, do zobaczenia. Moja woda pękła.
Dzięki, Andrew.
Skurcze są od siebie o pięć minut. Miasto generalne. Spieszyć się. Max też jest w drodze. Boli. Tak bardzo boli.
Gdzie jest Andrew?
Jest w poczekalni z Katią. Chcesz go tutaj?
Nie, w porządku, po prostu trzymaj mi rękę.
Breathe, Elena, breathe. Możesz to zrobić.
Nie wiem, czy mogę.
Tak, możesz. Jestem z tobą.
Słyszę ją. Czy wszystko w porządku? Max, możesz ją trzymać? Moje ramiona drżą.
Jesteś pewien?
Jestem dla ciebie bardzo szczęśliwy. Gratulacje.
Czy masz nazwę?
Myślałem, że Sofia. Dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Nie mogłem przez to przetrwać bez twojej pomocy.
Jelena, tak bardzo mi przykro z powodu wszystkiego. Obiecuję, że będę tu dla Sofii. Hej, Sofia.
Śmiało, ona też jest twoja.
Jestem twoim tatą. Nigdzie się nie wybieram.
Dziękuję, że tu jesteś. To się liczy. Weźmy to jeden dzień na raz.
Zgodził się. Pewnego dnia razem, razem dla niej.
Sofia, zrobimy wszystko, aby dać ci szczęśliwe życie.
Tak, zrobimy, obiecuję.